Zapraszam Was na filmik serii Polki w Indiach. Dzisiaj swoją historię opowie nam Justyna.
Hej, nazywam się Justyna Murawska-Singh i w kilka minut pozwolę sobie odpowiedzieć na kilka pytań dotyczących Indii. Podzielę się moimi własnymi przeżyciami, jeżeli chodzi o ten kraj. Pamiętajcie, że oczywiście jest to tylko i wyłącznie mój punkt widzenia, moja opinia. Możecie mieć zupełnie inne doświadczenia. Na co dzień pracuję jako kierownik działu rekrutacji zagranicznej na uczelni Łazarskiego. Zajmuję się rekrutowaniem obcokrajowców do Polski na studia i między innymi tak rozpoczęła się moja przygoda z Indiami, ponieważ Indie są jednym z krajów, z których rekrutuję studentów. I w 2017 roku pierwszy raz pojechałam do Indii latem. To nie był genialny pomysł, później się o tym zorientowałam. Każdego roku odwiedzam Indie mniej więcej 2 do 3 razy. Przeważnie są to wyjazdy biznesowe, ale także bywałam w Indiach w celach prywatnych, ponieważ jak wskazuje moje nazwisko, prywatnie jestem także żoną obywatela Indii. Mój mąż pochodzi z Pandżabu, ale wychował się w stanie Haryana. Co pamiętam najbardziej z mojej pierwszej wizyty? W mojej pierwszej wizyty pamiętam to, jak otworzyły się drzwi na lotnisku i morze ludzi, morze ludzi i przerażenie, jak ja znajdę mojego kierowcę wśród setek, setek albo tysięcy ludzi, które stały tam na lotnisku. I tak naprawdę za każdym razem, gdy wychodziłam gdzieś na miasto, ta ilość ludzi, która jest naokoło ciebie, po prostu trzeba się na początku do tego przyzwyczaić. Na pewno jedną z pierwszych rzeczy, które pamiętam i która zapadła mi w pamięć, zostanie ze mną zawsze, jest to zapach, tak? Gdy otwierają się drzwi lotniska i zapach Indii, zapach ludzi, zapach tego wszystkiego, co jest dookoła ciebie. Jednym on się podoba, innym nie. To już jakby kwestia osobistych gustów. I to, że życie w Indiach tętni 24 godziny na dobę i tak naprawdę podczas mojego całego pierwszego wyjazdu nie mogłam zmrużyć oka, ponieważ cały czas koło ciebie wszędzie dzieje, naokoło hotelu, światła, dźwięki, ludzie sprzedają, kupują, krzyczą, płaczą, śmieją się, tańczą, są jakiegoś rodzaju eventy non-stop. Także jest to coś, do czego na początku musiałam się po prostu bardzo Się po prostu bardzo przyzwyczaić i po jakimś czasie po prostu przestało mi to już tak bardzo przeszkadzać. Gdzie byłam? Jeździłam całych Indiach, w Indiach odwiedziłam bardziej głęboko lub mniej pewne stany Indii, więc na pewno bardzo dobrze znam Delhi, ponieważ najczęściej właśnie to było miasto, do którego leciałam samolotem i z którego gdzieś tam dalej się przemieszczałam po Indiach. Natomiast także udało mi się zobaczyć główne miasta w stanach takich jak Punjab, Haryana, Rajasthan, Gujarat, Maharashtra, Tamil Nadu, Kerala, Uttarakhand i Goa. W niektórych z nich byłam służbowo, w niektórych z nich byłam służbowo i prywatnie, więc miałam możliwość doświadczyć tych miast albo tylko i wyłącznie podczas spotkań biznesowych i po prostu moich obowiązków służbowych, a w niektórych miałam możliwość zobaczyć trochę więcej, poznać więcej ludzi, wyjść gdzieś tam na miasto. Czy długo byłam w Indiach za każdym razem? Moje wyjazdy przeważnie trwały około miesiąca, natomiast mój ostatni wyjazd był najdłuższym i był on prawie 3-miesięcznym pobytem w Indiach. Czy stany w Indiach są zróżnicowane? Czy są do siebie podobne? Na pewno są od siebie bardzo różne, jeżeli chodzi o przyrodę, o to, jak wyglądają ludzie, jak się ludzie ubierają. Kultura jest w każdym stanie zupełnie inna. Niby te same celebracje, ale jednak zupełnie inne. Na przykład jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju religijne wydarzenia czy eventy, czy kulturowe wydarzenia czy eventy. Więc te stany są w zupełnie innej szerokości geograficznej i pogodowej, także też bardzo się od siebie pod tym względem różnią. Różni się w nich architektura, historia tych stanów i ludzie na pewno różnią się od siebie, jeżeli chodzi po prostu o to, jak żyją, w jakim tempie może żyją. Tak, powiedziałam, że różnią się od siebie bardzo. Natomiast szczerze, po tych wszystkich wyjazdach do Indii muszę powiedzieć, że jest bardzo wiele rzeczy, które jednak ich wszystkich bardzo łączą. I na pewno jest to to, że są naprawdę niesłychanie ciepłymi ludźmi, niesłychanie gościnnymi i naprawdę bardzo ciężko jest spotkać osobę, która się do ciebie nie uśmiechnie, podczas gdy do niej rozmawiasz. Jest to coś, co łączy ich na pewno wszystkich. Oprócz tego też wszyscy obywatele Indii lubią pyszne jedzenie, jedzą pyszne jedzenie i mają pewnego rodzaju wartości, które jednak odróżniają ich od reszty świata i to jest coś, co na pewno ich łączy. Więc tak, Indie są bardzo zróżnicowane, są inne, ale jest coś, co jednak ich łączy i co sprawia, że mimo że zmieniasz stan, zmieniasz klimat, zmieniasz to, w jakich okolicznościach przyrody się znajdujesz, jednak jest coś, co w ich duszy, w tym otoczeniu ma takie dobre, pozytywne wibracje. Tak przynajmniej jest w moim odczuciu. Czy jedzenie między tymi stanami się różni? Tak, jedzenie w każdym stanie jest niby takie samo, ale jednak zupełnie inaczej i w Indiach w ogóle każda mama w każdym domu gotuje inaczej, przygotowuje swoje masale, czyli jakby swój zbiór przypraw i właśnie z tych przypraw gotuje, przygotowuje swoją własną mieszankę, którą przekazuje swojej córce z pokolenia na pokolenie. Więc w każdym domu nawet jedzenie może się różnić. Natomiast Indie są bardzo zróżnicowane kulturowo, więc oczywiście jedzenie w różnych stanach będzie smakowało inaczej. Które moim zdaniem jest najlepsze? Najbardziej smakowało mi jedzenie w Gujaracie, ale także muszę powiedzieć, że królem wszystkich miast, jeżeli chodzi o jedzenie, jest Delhi. W Delhi znajdziesz po prostu jakiekolwiek potrawy, które Ci smakują. No jest to największa aglomeracja, tak, w Indiach, więc jakby jest to absolutnie zrozumiałe. Dlaczego jedzenie z Gujaratu smakuje mi najbardziej? Mam wrażenie, że jest najbardziej wyraziste, bogate, kremowe, a może dlatego, że jest to pierwszy stan, który odwiedziłam, z którym znam się najbliżej. Może mam jakiś sentyment w moich kubkach smakowych i dlatego akurat jedzenie z Gujaratu smakuje mi najlepiej. Gdzie jedzenie smakowało mi najbardziej? Wcale nie w pięciogwiazdkowych restauracjach, w najlepszych hotelach, a street food, po prostu jedzenie na ulicy. Czyli pan, który smaży bhurji na ulicy, albo robi egg roll, albo paneer roll, albo najbardziej niezdrowe, ale pyszne rzeczy, takie na przykład jak samosa, jalebi, chole bhature, które po prostu są mega niezdrowe, ale po prostu je kocham. Albo różnego rodzaju proste, grillowane kanapki, czy pokrojone owoce, które sprzedają. Ja akurat jem w street foodach, nigdy jeszcze nie zachorowałam, nie czułam się po tym jedzeniu źle, natomiast to nie oznacza, że tak nie będzie w Waszym przypadku, gdybyście spróbowali. Chyba zależy to od odporności organizmu. Na pewno w moim odczuciu jedzenie na południu jest najbardziej zdrowe, bo jakby jest mniej mąki, mniej placków, czyli tego chleba, którego używają, a więcej ryżu, jest też więcej owoców morza, jest więcej owoców, więc to jedzenie moim zdaniem na pewno jest najbardziej zdrowe, lekkie, ale jakoś nie wygrało, jeżeli chodzi o moje ulubione jedzenie. Niestety im bardziej niezdrowe, tym bardziej mi smakowało. Oczywiście muszę powiedzieć, że jedzenie mojej teściowej jest najpyszniejsze na świecie, bo to trzeba oddać hołd każdej mamie i każdej mamy jedzenie jest najlepsze, ponieważ jest gotowane z magiczną przyprawą, która nazywa się miłość.
Czy jedzenie induskie w Indiach a w Polsce się różni? Tak, jest zupełnie inne. Niestety w większości restauracji, na przykład w Warszawie, jedzenie jest po prostu gotowane pod europejskie smaki, więc kiedy idziemy do restauracji z moim mężem, informujemy szefa kuchni, że jest ze mną obywatel Indii, to gotują po prostu troszkę inaczej, dodają inne przyprawy. Faktycznie to jedzenie smakuje inaczej i nie chodzi to o to, że każde jedzenie z Indii jest mega pikantne, to nieprawda. W niektórych stanach tak, w innych nie. Więc to nie jest tak, że musi być mega pikantne i wtedy dopiero jest takie prawdziwe induskie. Nie. Chodzi po prostu o bogactwo tego smaku. Jednak to jedzenie po prostu smakuje inaczej, kiedy jest robione no, bardziej pod Europejczyków i pod nasze smaki. Jakie miejsce w Indiach zapamiętałam najbardziej, było najbardziej egzotyczne? Bardzo trudno mi powiedzieć. Oczywiście najbardziej egzotyczna przyroda to jest Goa, Kerala, w której jest po prostu tropikalny klimat, dżungla, której miałam przyjemność tam na chwilę być i oglądać różnego rodzaju plantacje przypraw na przykład, które są naprawdę fantastycznym miejscem, niesłychanym przeżyciem, ale równie dobrze Uttarakhand. I tam, gdzie zaczynają się źródła Gangesu, gdzie są góry, lodowata woda Gangi i lasy porastające te góry, tam też jest egzotycznie, ale po prostu zupełnie inaczej, tak? Ale na przykład miejska dżungla Delhi też jest bardzo egzotycznym miejscem dla kogoś, kto pojedzie tam po raz pierwszy. Gdzie są najbardziej zeuropeizowane miejsca na mapie Indii? Oczywiście wielkie aglomeracje, dlatego że po prostu mieszka tam bardzo dużo turystów, bardzo dużo przyjezdnych osób, ale też bardzo dużo ludzi z Europy mieszka na stałe. Są sklepy, gdzie można kupić europejskie jedzenie, na przykład nasz, nie wiem, żółty ser, czy na przykład są piekarnie, które pieką europejski chleb albo europejskie bułeczki. Więc na pewno tam. Natomiast powiedziałabym, że miasto, które w ogóle daje mi takie największy vibe europejski, jest Bangalore, ponieważ jest niesłychanie nowoczesne, niesłychanie czyste, co odróżnia je na pewno od innych miast w innych stanach Indii. I po prostu jest taka atmosfera, która powoduje, że czujesz się, jakbyś był w Europie. Oczywiście historycznie jest to także ze sobą związane, warto o tym poczytać, dlaczego tak właśnie jest. Czy są jakieś inne różnice, które rzuciły mi się między stanami? Tak jak powiedziałam, na pewno jest wiele różnic między nimi, jest wiele rzeczy, które ich łączy.
Z różnic, które ja zauważyłam, które mnie najbardziej, najczęściej dotykają, o których może wspomnę, jest to, że po prostu w niektórych stanach po prostu są bardziej wyedukowane, ludzie są lepiej wykształceni, przez to lepiej mówią w języku angielskim, komunikacja z nimi po prostu jest o wiele łatwiejsza. Czyli południe Indii to są stany najlepiej wyedukowane, gdzie bardzo dużo ludzi mówi pięknie po angielsku, mają świetne szkoły, świetnie uczelnie wyższe. W związku z tym po prostu zawodowo mogę powiedzieć, że tam najłatwiej pracuje mi się z nimi, utrzymuje mi się z nimi kontakty. Natomiast oczywiście nie jest tu stuprocentowa reguła, tak? Jakie różnice bardzo mi się rzuciły w oczy? To, że są stany i miasta w Indiach, które są bardzo czyste i bardzo dbają o to, żeby było czysto, a są niektóre, które są tak potwornie brudne, że zaśmiecone, tak? Nie brudne, tylko zaśmiecone, tak? Że po prostu za każdym razem, kiedy to widzę, łamie mi to serce. Za każdym razem przejeżdżając w Delhi obok jednego z największych na świecie wysypisk śmieci, naprawdę łamie mi to serce. Patrząc na brak edukacji, brak zrozumienia tego, że jeżeli ja i milion innych ludzi rzucimy na podłogę papierek, tak, albo torbę plastikową, że to po prostu zaśmieca moje miejsce, moje miasto, mój kraj. To chyba najbardziej mnie boli i jest to niestety coś, co chyba łączy wiele stanów ze sobą i jest niewiele takich miejsc w Indiach, gdzie naprawdę jest porządek, jest czysto, widać, że ktoś bardzo dba o to, żeby było czysto, pięknie i żeby ludzie byli wyedukowani, dbali o to, co robi się ze śmieciami, gdzie się je wyrzuca. Na pewno też mogę powiedzieć z rzeczy, które oczywiście rzucają się bardzo w oczy, jest to, że są stany, w których kobiety są bardziej aktywne zawodowo, a są stany i miasta, w których te kobiety są mniej aktywne zawodowo i właściwie funkcjonują tylko i wyłącznie rodzinnie, tak? Jako żony, matki, a nie jako kobiety w biznesie. I po prostu oczywiście w większych miastach, im większe miasto, tym więcej kobiet, które są bardzo aktywne, wyedukowane, i jest to coś, co naprawdę bardzo, bardzo mnie cieszy. Oczywiście jest to trend, który w tej chwili do Indii wchodzi, to się pomału zmienia. Coraz więcej kobiet faktycznie kończy studia, robi karierę, zakłada swoje własne biznesy, z czego naprawdę jestem bardzo, bardzo dumna. Jakie pamiątki przywożę z Indii? Oczywiście przyprawy. Przyprawy w Indiach to zupełnie inny przypraw, naprawdę po prostu zupełnie inny rodzaj bogactwa smaku. Przyprawy, które przywożę najczęściej ja, to jest pieprz, wanilia, oczywiście chili, ale też kardamon, gałka muszkatałowa, czy na przykład kurkuma. Natomiast jest ich wiele, wiele innych, na które warto zwrócić uwagę, warto je kupić, bo po prostu wiele z nich pochodzi właśnie z Indii, zostało tam wyhodowane i są no po prostu zupełnie inny level smaku, tak? Natomiast oczywiście muszę tu przyznać się, jestem uzależniona od różnego rodzaju szali, paszmin, szali kaszmirowych czy z różnego rodzaju wełny. Mam ogromną kolekcję i za każdym razem, gdy idę na rynek w Indiach, znajduję kolejny piękny, unikatowy, cudowny, który po prostu muszę kupić. Natomiast z Indii przywożę także słodycze, na przykład kaju katli czy soan papdi, które bardzo lubię. Jest tych rzeczy z Indii, które można przywozić milion innych. Na przykład przywiozłam sobie zestaw kilku moździerzy do przypraw z Indii zrobionych z marmuru, ale na przykład ubranie uszyte z jedwabiu, czy w ogóle uszyte z bawełny, które są tam szyte na miarę w Indiach, są o wiele tańsze. U nas byłyby widziane jako ekskluzywne, tam jest to absolutnie normalne, że krawiec szyje dla Ciebie na wymiar ubrania. Jest to coś według mnie fantastycznego. Także takich rzeczy sobie za każdym razem trochę przywożę. Myślę, że z różnych stanów Indii warto przywieźć sobie inne rzeczy. Każdy znajdzie sobie w Indiach coś niesłychanego. Znam wiele osób, które przywożą na przykład sobie perfumy, olejki zapachowe z Indii. Niektóre kosmetyki, na przykład oleje, tak, do olejowania włosów, czy właśnie naturalne oleje, którymi później możemy pielęgnować na przykład swoje ciało, tak, czy używać ich do gotowania, na przykład olej z migdałów. Więc tak, Indie są fantastyczne, są bardzo zróżnicowane, ale wiele także ich łączy ze sobą. Jeżeli jeszcze nie byłeś w Indiach, to naprawdę powinieneś albo powinnaś pojechać do Indii. Jest to niezapomniane miejsce. Prawdopodobnie, jeżeli pojedziesz po raz pierwszy, zapragniesz tam wrócić. Dzięki za te kilka minut ze mną. Jeżeli byliście w Indiach, podzielcie się swoimi spostrzeżeniami. Będzie mi naprawdę bardzo miło poczytać to Wasze opinie na temat Indii, dowiedzieć się też, jakie przeżycia wy mieliście. Dzięki, do usłyszenia.
Bardzo dziękuję Justynie za podzielenie się swoją historią, swoimi zdjęciami i opowieściami. Nie wiem jak dla Was, a dla mnie to było fascynujące i naprawdę dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że to docenicie lajkami, komentarzami, udostępnieniami. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie kliknijcie czerwony przycisk poniżej. A może jest coś, o co byście chcieli zapytać moje przyszłe rozmówczynie? Dajcie koniecznie znać w komentarzu.